Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jak tyle face to face, to ja bym chętnie zobaczył face to face Natsu kontra Wardęga, nie? To by był zajebisty face to face. Cały czas tam siedzą obok siebie, się cisną.
Idą!
Idą! O, to jest face to face.
Oj.
Wardęga cały czas tam się pusu, pucuje do Natsu. O. Mówi, że jej nie lubi, a cały czas ją podtrzypuje.
Ja pierdolę.
Natsu, wyjeb mu liścia! Liścia mu! Zajeb mu Natsu!
Sywek. I jeszcze tutaj do publiki.
Puszczam walki kobiet z mężczyznami.
Tak sądzę.
Pozdrawiamy Natsu, Sylwester Wardęga.
Wardęga, z mężczyznami dostajesz w pizdę, to może właśnie lepiej z kobietą.
<laughs> O.
O, Wardęga! Cwaniaczku! Wardęga taki twardy w internetach, a tutaj kurwa prawie z kobietą na face to face mrugnął.